Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No, dzisiaj zaczynamy nowy sezon, drugi sezon drugiego rozdziału Fortnite'a. Witam was właśnie w tym menu ze względu na to, że nie wiem, na jakim etapie już później się pojawią jakieś nowości. Powiem szczerze, nie widziałem nic. Zupełnie, zero. Więc tutaj będziecie mieli moją taką pierwszą reakcję. W innym filmie na pewno się pojawi jakieś omówienie właśnie skinów, w sensie omówienie, no takie przepatrzenie. Jeszcze się pewnie pojawi sklep, o ile się zmienił. A tutaj macie taką moją pierwszą reakcję pewnie na mapę, na menu, w ogóle na zwiastun. Zobaczymy, co to będzie. No, także oglądamy. To znaczy najpierw logowanie, tak? Potem zobaczymy właśnie, bo pewnie jakiś trailer jest. Zakładam, że jest, bo nawet nie wiem, <laughs> czy jest. To się ogarnie zaraz. No, łączenie, łączenie. Okej, samo widoczek to wygląda ciekawie, naprawdę. Dobra, zaczynamy. Pewnie będzie jakiś zwiastun. Oglądamy. Co to będzie? O. Na start to wygląda ciekawie. Fajne. Podoba mi się to.
Witaj w agencji, twoje referencje są imponujące. Oto twoja kryjówka. Kup karnet bojowy, by zrekrutować tę drużynę agentów. Miałśniak, koci egzekutor, który ze wszystkiego się wyliże. Midas, geniusz i prawdziwa złota rączka. Maja, elitarna specjalistka, która staje się wyjątkowa. I nie tylko.
W tym sezonie będziesz wykonywać misje, by zdobyć dodatkowy wariant ducha lub mroku dla agentów karnetu. Wybieraj rozsądnie. Podejmiesz się także ograniczonych czasowo operacji, które zmienią losy wyspy na zawsze. Przyszłość zaczyna się od zakupu karnetu bojowego. Zyskaj drużynę agentów, 1500 widolców i całkiem nowe przedmioty. Przyszłość jest w twoich rękach. Wiemy, że podejmiesz właściwe decyzje. Powodzenia!
O, i Deadpool jest. <laughs> Czyli co, będzie event z tym filmem nowym? Możliwe. No co, no kupujemy, jasne, że kupujemy na start już. Karnet. Oczywiście, że tak. Okej. Dobra. Powiem tak, podoba mi się ten początek sezonu, naprawdę. Rozpoczęcie mi się mega podoba, w sensie tematyka jest fajna i tak dalej. Te dwa nowe skiny mi się już odblokowały. W ogóle ten jest taki prosty, ale mi się bardzo podoba. Autentycznie. A go sobie ustawię teraz. Tylko zdejmę to tarczę, bo to nie pasuje w żadnym stopniu. A nie, jest taki prosty, ale mi się podoba naprawdę ten skin. Jest spoko. Dobra. Karnet bojowy. W ogóle co tu się dzieje w tym? Co porobili? <laughs> Jakiś miliard pokojów, tablic, co to jest? Misje na dziś. A, to są te misje codzienne. Fajnie to zrobili. Ej, a czy tutaj w ogóle mamy przyczepioną, jaka jest obecnie dostępna broń w grze? Bo jeśli tak, to... Ej, podoba mi się, fajnie to jest zrobione. Co my tu mamy? Co jest? A, to są jeszcze jakieś wyzwania eventowe. Ale zrobili. Dobra, też patrzyłem, co to jest. Aha! Ej, teraz są wyzwania takie w miejscówkach poszczególnych. O kurde. Czy to jest... Wait, czy to jest na przykład jakiś tryb tylko z botami, czy coś? Ja tak się zastanawiam w sumie. Możliwe. Taki ala tryb fabularny. To by było ciekawe. Co to jest? A, już wkrótce, to nie ma jeszcze tego. A to jest skarbiec.
Tworzenie własnego skina? Ej, to będzie dobre. Wow. Aha, tu będą różne do zdobycia. Ej. To fajne będzie, podoba mi się to. Są jakby opcje kustomizacji tej postaci, tylko że po prostu tak naprawdę można skustomizować każdą jej część. To nie jest tak, że sobie bierzemy określone te jakieś style, tylko mamy te najróżniejsze rzeczy. Jakieś fryzury, coś. Ej, nie, serio mi się podoba, naprawdę. Mega jest ten sezon. No i wyzwania są ten. Nie, to są wyzwania nie żadne z botami, tylko to są po prostu wyzwania. Ale ten, bo już nie ma takich wyzwań, jak widzę, standardowych. Sklep się zmienił? Nie, chyba się nie zmienił sklep. Aha, no to nieźle. O, kariera się już ten zmieniło jakby tło. Tu się coś zmienia? O, ona nie ma edycji stylu nawet takiej oficjalnej, tylko sobie po prostu można zmieniać. No to nieźle, to nieźle. Dobra, to sobie jeszcze przejrzymy karnet bojowy w tym filmie. A jeszcze przy okazji zobaczycie moją reakcję na to wszystko. Co my tu mamy? O, to malowanie mi się nawet podoba. Jest spoko. Nie, nie chcę traileru po raz kolejny. Okej, dobra. Są jakieś narzędzia jakby. Ta narzędzia. Tu jest plecak, tak? No jakiś plecak. Ktoś mi cały czas zaproszenia wysyła, ale nie poradzę, wybaczcie za te dźwięki. Co tu jest jeszcze? O, to takie całkowicie czerwone malowanie do broni. W sumie też spoko. Co to jest? To jest jakieś... A to jest lotnia. To jest... Jakiś kill-off. To jest update do tego, do bananka. Jakiś taniec.
Aha, <laughs> okej. O, tu w ogóle takie jakby dwa noże, coś na tej zasadzie. Fajnie. Podoba mi się. Jakaś lotnia. Pół lotnia, smugi. <laughs> Co jest za taniec? Dobra, nieważne. A ten koteł tutaj jest. Okej. <laughs> No, fajna emotka, podoba mi się. O, te miecze są fajne. Te miecze są fajne, podoba mi się to. Spoko jest ten karnet w sumie. Lotnia jakaś. No, taka sobie. Tutaj znowu styl do bananka jakiś i co to za skin? Całkiem okej. To nie jest zła moneta do rzucania. <laughs> No, jest fajna, spora. Dobra, jakiś topór jest. Taki w klimatach takich mi się wydaje trochę takich... No, takich na przykład jakiś gier o zombie czy coś na tej zasadzie. To jest w takich klimatach zrobione. Ten topór, taki w sensie już taki ubrudzony i tak dalej, taki strudzony wieloma bojami. <laughs> To mamy następny jakiś. Jest inna strona, co my tu mamy? Sam taniec jest średni, ale muzyka jest fajna. I skin? No taki sobie, szczerze mówiąc, jest ten ostatni skin. Autentycznie. Ale no cóż. Ale naprawdę podoba mi się. Fajny jest ten karnet. Jest spoko. Pasuje mi to. Dobra, to jeszcze wbijemy sobie do... W ogóle jakie są tryby? Okej. Wbijemy sobie na chwilę do solo, bo chcę sobie zobaczyć, czy są jakieś takie od razu widoczne zmiany na mapie. Zobaczymy sobie to. No i w sumie finalnie chyba sklep nie wleci, bo chyba jest taki sam. Tak mi się wydaje. Myślałem rano, szczerze mówiąc, że wejdzie, bo takie skiny średnie są dzisiaj, natomiast... No jak widać nie wejdzie. Jak widać zostawiają ten, który jest.
Okej. Zaczynamy. Są jakieś ewidentne zmiany? Są zmiany. Nie, nie chcę tutaj, ale fajnie, że nie mogłem mapy wyłączyć. Polecę sobie do którejś z tych lokacji, które są jakby nieodkryte. O, tu jest coś takiego wielkiego nieodkrytego, to lecimy tutaj. Tam się jakaś wyspa... Nie, to jest statek, tam się pojawił statek, dobra. Tam statek jest. O, tu jest ta platforma wiertnicza jakaś. Tu się jakaś forteca zrobiła w ogóle pod nami, co jest? Co tu się dzieje? Czy tam jest rozbity statek? Widzicie to też? Tam daleko. O, tam, gdzie mam teraz celownik. Czy to jest jakiś rozbity statek, czy to jest wyspa po prostu? Nie wiem nawet. Ale zmieniła się jedna rzecz w mapie, bo poprzednio jak się ją otwierało tą strzałką w górę na padzie, to można było też nią to zamknąć. No a teraz się nie da. Kiepsko. No dobra, co my tu mamy? Jakaś baza w górze? Co to jest? No, to wygląda jak jakaś baza. Czy to są... To ewidentnie wygląda... Tam jakieś skanery dodali, tylko nie wiem, co one mają dawać. Dobra, wchodzimy do środka. A, tam już się leją w środku. A to nieźle. A tu jest woda.
A bo to są boty też. Czy co to jest jakaś wroga organizacja jeszcze przeciwko nam w tym Fortnite, czy co? W sensie, no oni nie są przyjaźni na pewno. W sensie... Ale czy późniejsze na przykład skiny odblokowują to, że oni nie są już w naszą stronę agresywni? No to mnie zastanawia w sumie. Oni... Co to jest za wieżyczka? Ile się tu rzeczy zmieniło? Halo! Jak ja nie wiem, co tu się dzieje dokładnie. To będzie strzelało? Tak. <laughs> Ej! <laughs> Dobra, nieważne. Ale wow! Ej, podoba mi się ten sezon. Podoba mi się ten sezon. <laughs> Naprawdę mega. W ogóle już zrobiłem jakieś <laughs> zadanie. Zadaj graczom obrażenia. Ej, czy te boty się liczą jako gracze? Czyli co, czyli można zrobić zadanie, nie wiem, pokonaj graczy załatwiając te boty? Jeśli tak, to wow, zdziwiony jestem, naprawdę. W ogóle jak się pozmieniało, to jest takie trochę teraz pseudofabularne. Tylko nie wiem, na ile to jest, powiedzmy, tak po tym zwiastunie to ciężko w sumie stwierdzić, czy to jest jakaś taka organizacja bardziej <laughs> bezpieczeństwa wyspy, czy taka wroga wyspie. Tak w sumie kminię sobie trochę, ale nie wiem, ciężko mi powiedzieć. A w ogóle właśnie, czy system expa się jakoś zmienił? Diametralnie? Chyba nie, skoro wbiłem dwa <laughs> poziomy w jednej grze. Chyba jest normalnie. Tak jak było. To znaczy tutaj są 40 tysięcy za zadania, tak? Natomiast to jest, no nie wiem. Chyba wszystko jest już, reszta tak samo. No dobra, to ja wam zaraz jeszcze nagram odcinek z karnetu, no, z zawartości karnetu bojowego. No, a tymczasem się z wami żegnam. No i do usłyszenia w jakimś następnym odcinku. Także cześć.